Cześć, z tej strony Krzychogr i dzisiaj robimy sobie kolejny odcinek ze Skyblocka. Ta seria no już jest trochę długa, dlatego chciałbym, żebyście napisali w komentarzu, jaką serię z Minecrafta, a może z jakiejś innej gry, ale raczej z Minecrafta chcielibyście zobaczyć na moim kanale. No w sumie survival nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Jeśli będzie kilka komentarzy takich, to zrobię, ale czy to nie będzie nudne, no to właśnie może być. Dlatego jakoś do tego survivalu się nie kwapię. Może jakieś inne, jakieś mody, jak znacie na telefon czy coś, to możecie pisać. Dobra, tak, ja miałem... Nie, mi spadły steki. To zjem jabłko, ale to później. To co odłożę to, odłożę to. Bambusa odłożę. No i jak w każdym odcinku pójdziemy sobie na nową wyspę. Może znowu coś się stanie. Mam nadzieję, że... Dobra, 64 wystarczy. Tu jest panda nasza. Nakarmimy ją później. Teraz tak. Może tam z tej bambusowej wyspy pójdziemy. Tam jest chyba tajgowa, z tego co mi się wydaje. Ale nie wiem, chyba tak. Dobra, to pójdziemy sobie tam. W takim razie. O, dobra, tu jest jeszcze jeden kwarc. Wow, dużo. Dobra, już prawie wykopany. Dziura jaka. Trochę, czekajcie, z czego ja bym się mógł zbudować? Z kobla. Dobra, z kobla. Czemu tu nie... A, dobra. Wiem dlaczego. Tam jeszcze jest ten kwarc, ale on się praktycznie nie przyda. Dobra, no to na tej tajgowej wyspie są... To jest tajga chyba, tak? Tylko drzewa, ale może coś w skrzynce będzie. Może lisek. Mógłby tam być lisek. Tutaj pnącza są jeszcze. Myślę, że też je sobie zbiorę. Bo mogą się przydać do na przykład wchodzenia na jakiś domek. Dobra, to tak, lecę już z budowaniem. Się i tak, dobra, buduję. Tak na ukos bym się chciał budować. Jest chyba najlepiej. Aj, nie wiem, w sumie dużo bloków marnuję przez to. Dobra, po prostu będę się budował tak.
Dobra. Teraz chyba... Nie, jeszcze nie skręcam. Jeszcze trochę. Wpadajcie na kanał Dominek 6. Albo Dominek po prostu i tam ja wam dam link w opisie do tego kanału, również na kanał Bartek gr7. Link w opisie będzie. Dominik też nagrywa Minecrafta, a Bartek gr7 klocki i nerfy, czyli generalnie różne zabawki. Możecie im tam dać suba i pochwalić się w komentarzu. Dobra. Daleko jeszcze? Dobra, to ja już się widzimy jak. Dobra, jestem już na wyspie. Teraz uwaga, czy tu coś będzie? Są steki, nie baranina. Nice. Bo akurat jestem trochę głodny. Znaczy, no, w Minecrafcie. A tak to no drzewa. No wyspa jak wyspa. Co? Ej, co tam jest? Ej, o co chodzi? Dobra, tam na pewno sobie pójdziemy. Więc ta seria się nie skończy. W sumie tu ciekawego to nic nie ma. Na tej wyspie nie ma na razie co robić, więc trzeba rozpoczynać wędrówkę. Tam no to jest trochę daleko, bym powiedział, ale no da się dojść, więc sobie zjem i będę rozpoczynał chyba wędrówkę. Tylko sobie jeszcze zrobię, nie, crafting i zrobię sobie jeszcze więcej półbloków. Dobra, tutaj lecą to. Mamy trochę drzew, więc nie będę oszczędzał. I lecimy jeszcze z tym. O nie, złe zrobiłem, dobra. O, sadzonki. Wow, ile sadzonek. Tutaj będzie bardzo zalesiona wyspa w takim... 6 sadzonek już. Nice. Wow, ile mam tych bloków. Dobra, lecimy sobie tu. Sadzonką. Dobra, tyle będzie good. No i lecę znowu na kolejną wyspę. Dobra, po prostu myślę, że znajdę się tam po cięciu, bo nic ciekawego tu nie będzie.
Hello, darkness, my old friend.
No i tak jak właśnie tu widzicie, to się musiało niestety stać.
I've come to talk with you again.
Spadłem. Ale no właśnie. To się musiało stać.
Dobra. Nie wiem, co mam teraz robić. Kompletnie. Tutaj nic nie mam. Wszystko przepadło. O nie. Tak, tak słabo to nie mogło być. Zapomniałem włączyć shifta i po prostu zleciałem. No dobra, no. I to chyba jeszcze nie będzie koniec serii, bo tak jak już mówiłem, chciałbym tam dojść. Ale no, będę po prostu się posługiwał kamiennymi rzeczami. Ewentualnie jakimiś złotymi, chociaż tam też jedna sztabka złota mi spadła. No tak jak już mówiłem, jestem w domku, dobra. Właśnie nie wiem, czy mi jeszcze tego złota coś zostało. Tu w piecyku, dobra, jest 5. No to się musiało stać, bo no, już dawno w sumie nie spadłem. Co ja mam w skrzynce? W skrzynce taka bieda, że nie wiem. Nawet kilofa sobie nie zrobię. No dobra, no nie ma wyjścia. Trzeba już kopać kobla. Jeden diaks. Nie, 4 diaksy są, dobra. 4 diaksy są. To jest całkiem spoko, ale najbardziej mnie boli to, że straciłem tyle materiału. Teraz tak. Po prostu tu sobie zrobię na szybko. Trochę patyków, kilof, no i idę kopać kobla. Już był jeden tytuł, spadłem, a teraz to... No nie wiem. Po prostu. Szkoda. Dobra, w następnym odcinku na pewno się zrewanżuję. Dojdę na jakieś nowe wyspy. I będzie dobrze. Nie wiem, szkoda. Mogłem sobie włączyć w sumie zachowywanie itemów, ale to by było trochę oszukane. Może bardzo. Więc... no. Dobra, no kobla będzie trzeba zbierać, bo jak tyle drewna straciłem. Chociaż na mojej początkowej wyspie jest dużo. Wyrosły sadzonki. Na tajdze też na pewno wyrośnie trochę. No, 23 już będzie dobrze. Chociaż jak mam się budować, to nie wiem, co by pozbierać tutaj jeszcze. No, nie mam pomysłu. Będę musiał tylko naprawdę koblowe rzeczy. Chociaż mam jeszcze 4 diaksy i teraz napiszcie mi w komentarzu, czy kilof, czy siekierka. Czy może coś innego. Chociaż nie wiem, co miałoby to być.
Dobra, tyle chyba wystarczy. Dobra, wrócę się do domku teraz. Tam mam crafting, a nie będę marnował drewna. Dobra, no spokojnie idę już. Zwalniam na zakrętach. Też trzeba bardzo poważnie pomyśleć nad zbudowaniem podwójnej ścieżki. Tak jak właśnie tu jest, że tutaj nie spadnę. Ale to też może mnie kosztować utratą itemów, bo trudno będzie takie coś zbudować. Dobra, czyli tak. Kilof i siekierka. A z reszty no chyba pół bloki po prostu. Ale dobra, najpierw pójdziemy po drewno. No i teraz tak, gdzie pójść po drewno? O, cześć, pando. Damy jej bambusa. Masz bambusa. Dobrze, że bambusów nie straciliśmy, bo czym byśmy karmili pandę. Dobra, ona sobie to jadło. Ej, to jest dobry pomysł, zasadzić bambusy. O, akurat przez przypadek. A w sumie zasadzimy sobie bambusa. O tu, a tu się nie da. Trzeba na zwykłym dircie. To tutaj. Dobra, niech sobie on rośnie. No a ja tymczasem, no nie wiem, czy jeszcze coś zdążę zrobić w tym odcinku. Chyba już nie. Będę się z wami żegnał. Pamiętajcie, żeby wpaść na kanał Dominek oraz Bartek gr7. Ja się z wami żegnam. Cześć. Nie zapomnijcie o sobie łapce w górę.